Dworska 10F to nowy adres w książce adresowej miasta Gliwice. 35 mieszkań i setka mieszkańców szczęśliwych, dodajmy. Kolejni gliwiczanie odebrali klucze do lokali w bloku wybudowanym przez Zarząd Budynków Miejskich II Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Uroczystość odbyła się w poniedziałek 4 marca w Szobiszowicach. Bożena Kus, dyrektor Zakładu Gospodarki Miejskiej w Gliwicach, prowadziła wydarzenie, witając kolejnych gości, wśród których znaleźli się przedstawiciele samorządu z prezydentem Adamem Neumannem na czele.
Przy ulicy Dworskiej, Zbożowej i Wiertniczej powstaje całkiem spore osiedle mieszkaniowe, nowe budynki budowane przez spółkę komunalną Drugi Zarząd Budynków Miejskich Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Gliwicach. Ta spółka buduje dla miasta Gliwice mieszkania komunalne, również buduje tutaj budynki w systemie TBS-owskim. W sumie powstanie tutaj sporo, ponad 300 mieszkań, bo jeszcze zamysł jest kolejnych budynków przy ulicy Wiertniczej. Bardzo obszerny teren, wygodny, spore parkingi, co dzisiaj ma bardzo duże znaczenie, sporo zieleni, place zabaw, ścieżki spacerowe. Dobrze skomunikowany to będzie obszar, bowiem w planie jest wybudowanie ronda na skraju tego osiedla, które będzie łączyć tutaj wewnętrzne ulice tego osiedla z drogą krajową numer 88. Także w planie, i to już koncepcja i projekt są mocno zaawansowane, obiekt żłobkowo-przedszkolny dla ponad 350 dzieci. W niedalekiej odległości szkoła podstawowa przy ulicy Jana Śliwki. Blisko do centrum miasta, także myślę, jestem przekonany, że to jest bardzo dobre miejsce do życia, do mieszkania.
Podczas wręczania kluczy dopisała pogoda i humory. To kolejny zrealizowany punkt projektu Mieszkanie po gliwicku plus. Za inwestycję odpowiedzialny był Krzysztof Kopania, prezes ZBM II TBS.
No, rozpoczęło się od pozyskania działek. Skoro już te działki mieliśmy, to staraliśmy się je optymalnie wykorzystać. W związku z czym były przetargi na koncepcje i na prace projektowe. Wyłoniliśmy biuro projektowe z Katowic. No i wydaje nam się, że te budynki tutaj jakby spełniają nasze oczekiwania.
Staraliśmy się też, że oprócz tego, żeby te budynki były w miarę ładne i funkcjonalne, to żeby były także ekonomiczne. Ekonomiczne w budowie i ekonomiczne w użytkowaniu. W budowie mniej więcej zmieściliśmy się w naszych oczekiwaniach, natomiast co będzie w użytkowaniu, czas pokaże. Jeden z budynków, który już kilka miesięcy jest oddany do użytkowania, ten za mną, Dworska 10E, jakby nie stwarza nam problemów eksploatacyjnych, więc można powiedzieć, że cel osiągnęliśmy też, jeśli chodzi o tak zwane koszty związane z eksploatacją budynku. Nie wiem jak lokatorzy, ale dopiero te rachunki za media, za ogrzewanie to pokażą. Staraliśmy się, jak wyszło, zobaczymy.
Szobiszowice to dzielnica, która za sprawą miejskich inwestycji zmienia się nieustannie. Nieużytki stały się teraz domem dla kolejnych gliwiczan. W przeszłości znajdował się tu dwór rodziny von Welczek. Jego pozostałości nowi lokatorzy mogą obserwować ze swoich okien i balkonów. Szobiszowice, wówczas Petersdorf, funkcjonowały jako samodzielna wieś, która w połowie XVII wieku została zakupiona wraz z zamkiem przez lokalnych arystokratów von Welczków. Dwór był dawniej częścią istniejącego tu przez stulecia folwarku, który później funkcjonował jako państwowe gospodarstwo rolne. Teraz czas na nowe otwarcie, nowy rozdział Szobiszowic, mówi prezydent Gliwic Adam Neumann.
Ja wychowałem się tutaj w Szobiszowicach, to już było 60 lat temu, nawet więcej. I pamiętam tutaj ten rejon jako taki opuszczony, kiedyś tutaj był PGR, ale później przez wiele lat no, przysłowiowe chaszcze tak zwane, nawet no, strach było tutaj podejść. Także oprócz tego, że dzięki aktywności miasta, które współpracuje ze swoją spółką komunalną, proponujemy gliwiczanom nowe, komfortowe mieszkania, no to jest niewątpliwa zaleta całej tej sytuacji, że rewitalizujemy potężny obszar i po prostu wkracza tu cywilizacja.
Mieszkanie pod klucz. Wystarczy wstawić meble i można się wprowadzić. To standard, jaki zastali nowi lokatorzy. Jak można dołączyć do tego grona? O to zapytaliśmy prezesa ZBM 2 TBS Krzysztofa Kopanie.
Tutaj mamy budynki wybudowane w różnych systemach. Ten budynek, który dzisiaj oddawaliśmy, jest budynkiem budowanym w systemie tak zwanym quasi-komunalnym. Może to tak trochę dziwnie brzmi, ale zdecydowaliśmy się razem z zarządem miasta na taki model budowy, ponieważ można było pozyskać najbardziej optymalne dofinansowania zewnętrzne.
Jeżeli chodzi o warunki, jakie należy spełnić, to najlepiej tutaj Zakład Gospodarki Mieszkaniowej te warunki zna, ponieważ w przypadku tego budynku to oni tutaj jakby pozyskują najemców, stawiają warunki, ale są też akty prawne, które o tym stanowią. Jest uchwała Rady Miasta, w której określone są przede wszystkim progi dochodowe, bo o to tutaj chodzi. No też trzeba być mieszkańcem Gliwic, być może są jeszcze inne warunki, ale to są takie podstawowe, które należy spełnić.
To co, życzymy udanej pogody <laughs> i nie tylko ducha, żeby te inwestycje były na czas dokończone.
Dziękuję bardzo i myślę, że jeżeli chodzi o czas realizacji inwestycji, to zagrożenia tutaj nie mamy, wręcz chcielibyśmy oddać je wcześniej do użytkowania, aniżeli zamierzamy. No ale to też zależy, tak jak tutaj pani redaktor wspomniała, od pogody.
Pierwsze wrażenia mieszkania.
Jak pierwsze wrażenie mogę powiedzieć, to takie westchnienie po prostu. I z radości, jak odbierałem klucze, to troszkę mi serce waliło. Nie będę ukrywał, że nie, bo udało się.
Udało się.
Udało się.
I jakie to będzie mieszkanie? Kawalerka?
To jest dwupokojowe mieszkanie 60 metrów.
To całkiem spore.
Tak, ale to nie będę tylko ja, tylko jeszcze z babcią to będę wynajmował.
Dworska 10F to czterokondygnacyjny blok wybudowany według najnowszych standardów. Z windą, ale my wybraliśmy schody, aby odwiedzić jedną z rodzin. Zobaczymy, czy tutaj już ktoś jest. Czy dzwonek działa? Nie, chyba nie, ale... Dzień dobry, dzień dobry. Możemy wejść? Tak, znane twarze. Sąsiedzi, można powiedzieć. Tak.
Tak jest.
Jak pierwsze wrażenia?
No, <laughs> bardzo dobrze. No, myśmy się tak wzruszyli, że <laughs> nie umieliśmy podziękować za wręczenie. Długo czekaliśmy, także jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo się cieszymy. <laughs> Tak, Diana.
Tutaj córeczka, jak ma na imię? Diana. Diana, piękne imię królewskie. Tak, widać, że ma parcie na szkło. Dzień dobry. Jest i pan. No, jak pierwsze wrażenia?
No, mieszkanie bardzo mi się podoba. Jest dużo opcji, żeby to pourządzać. <laughs> Teraz właśnie rozglądamy się, gdzie kogo umieścić.
Dobra, to może tutaj najstarsza, gdzie ty będziesz urzędować?
<laughs>
Chyba tutaj.
Pokażesz? Pokażesz swój pokój?
Fajne.
No.
Młodszą siostrą.
Tak.
Z młodszą siostrą, z Dianą,
Mhm.
No jakoś musimy,
tak.
Tak.
pokoje trzy, dzieci też trzy i rodzice, także
No i rodzice tak, trzeba się jakoś podzielić. No i ładny widok na zabytek, tutaj na taki dworek, z tego co kojarzę. No i ładnie.
ale i na kościół, i na radiostację.
Same wizytówki Gliwic, po prostu nie można było... A macie Państwo balkon? Macie balkon, zobaczymy. Moim marzeniem zawsze był balkon, w sensie, że...
My też, bo do tej pory ja od urodzenia mieszkam na parterze, bez balkonu, także to było moje marzenie. A tutaj piękny, duży rogowy balkon, także pięknie.
O, to Karol?
Karol, prowadź.
Karol prowadzi. Proszę, pan Wojciech, pan operator. Takie widoki, jakie piękne, fajne.
No i okej, jestem zadowolony bardzo, się cieszę. No, mam nadzieję, że się będzie dobrze mieszkać.
A skąd pan się przeprowadza, w sensie jaka dzielnica?
Nie Sobiszowice, Zatorze.
A, Zatorze, czyli w sumie też niedaleko.
Niedaleko, niedaleko, ale jestem zadowolony.
Aha.
Naprawdę.
Czego państwu życzyć tutaj?
No, pieniędzy, żeby to wszystko urządzić. <laughs>
No i spokojnego mieszkania też.
Nie, żartuję oczywiście, ale tak, dokładnie. Spokojnego i dobrego mieszkania i miłych sąsiadów. O. <laughs>
A kiedy pierwsza parapetówka? Data jakaś konkretna?
No, zobaczymy, musimy kuchnię urządzić, więc to takie długoterminowo, że tak powiem, bo się dosyć czeka, ale myślę, że tak maksymalnie do miesiąca i już będziemy tutaj się osiedlać całkowicie.
A skąd pomysł, żeby właśnie skorzystać z takiej opcji, z takiej oferty?
To akurat partnerka dostała od znajomej znać i tak my startowali i nam się udało.
W której części Gliwicy pan się przeprowadzi tutaj?
Ja 20 lat na Łabędach, ale teraz jeszcze na Bernardyńskiej tutaj mieszkałem.
Czyli też można powiedzieć, że sąsiad, sąsiad, sami sąsiedzi, przypadek nie sądzę. To życzę państwu dobrego mieszkania tutaj w naszej okolicy.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Nie ma problemu, żeby składać wnioski. Zawsze można próbować.